Witam was wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj, jak widzicie, przewracam trowa. Będzie dzisiaj będzie suszyć. Niestety maszyna ma trochę luzy. Czasami się te palce tam spotykają. Jakoś nie mam pomysłu, jak wykasować te luzy. Podobno tam trzeba podłożyć jakieś e, podkładki i wtedy jest bardziej sztywno. Zobaczę, co się da zrobić. Na razie mus muszę jechać tak. Tam się krzywda temu nie stanie na, tak na już. Bo tam oryginalnie golin koła od dołu docisko zębatka. I tam by trzeba było jakieś podkładki wsadzić. Robota na dwóch, ale ja niestety jest sam. Nie wiem, jakby to ugryźć, ale słyszycie, teraz zaś cicho. Zaś to wskoczyło tak, jak powinno być. Te palce też są niekiedy powyginane i to może z tego. Ale ogólnie, jak na starego rumpla, to robi dobrą robota. Dużo lepszą niż ta zgrabiarka siedmiogwiazdowo, kierą, kierą się przestawił na opcja przewracania.
Mamy trzydziesty pierwszy maj. Jeszcze tak prędko siana nie robiłem, ale tu wszyscy w okolicy posiekli, co robią siano jeszcze. Także i ja ruszył. Bo w zeszłym roku, że troszkę zaspał i potem mi to zmokło dwa razy. Chociaż wcale nie ma powiedziane, że w tym roku nie będzie tak samo. Bo jest środa, noce są zimne, może być i po osiem stopni. W piątek ma być niby sześć stopni w nocy. Bo to tak nie schnie jak powinno. Mam to na dziewięciu działkach. Dwie największe mają po hektarze. A reszta jest rozwalona dookoła naszej miejscowości. Po dwadzieścia, po trzydzieści arów, po czterdzieści arów. To się trzeba najeździć. Ta maszyna się składa ręcznie, to dziewięć razy ją trzeba złożyć i rozłożyć. Na koniec dnia rączki mogą boleć. <laughs> Ciekawe, czy szłoby to jakoś przerobić na hydraulika. Pewnie by i szło. Nie takie czary ludzie robią. Fajnie by było coś kupić nowszego, ale nowsze nie znaczy, że będzie w lepszym stanie. Bo raczej, że oni nie sprzedają dobrej maszyny, raczej sprzedawają dziadostwo i kupują nowe, nie? A tu z tą jugolką mnie do tego jeszcze problem, bo to już części do tego dostać to graniczy z cudem prawie. A tu są niby nowe zębatki założone, no ale to już jest trochę wyrobione. Poza tym te ramiona na przegubach już mi latają przód, tył, to może no to być problem. Słyszałem, że jeden facet tu w okolicy przerobił taką maszynę, bo ona oryginalnie ma sześć tych płaskowników na każdej gwieździe, a on wywalił jeden, a te pięć pozostałych rozstawił równo. I dzięki temu nawet jak się mu tam przestawiło coś, to i tak to się nie spotykało razem. I wiem, że niektóre takie maszyny mają po pięć. Oryginalnie.
Wczoraj żech kosił do dziewiątej wieczór, dzisiaj to przewracam. Pewnie jeszcze z dwa razy trzeba będzie przewrócić. Dzisiaj jest środa. Pierwsze rozrzucanie całkiem zielone. Czwartek, piątek, sobota, niedziela. No i w poniedziałek by wychodziło zbierać. Może by w niedzielę to już skulować na paski. Ale to musi być pewno pogoda. Jak na razie w długoterminówce pokazują jakieś na trzydzieści procent możliwy deszcz z niedzieli na poniedziałek. Ale to tam wiadomo, takie, to takie jakby wróżenie z fusów. Może by prędzej szaman powiedział w Afryce dokładniejsza pogoda niż to, co oni tu mają. Ostatnio u nas prognozowali de- deszcze, a nawet burze, a nie spadło ani kropli. A czasami deszczu nie prognozują, a padze. Także zresztą gadają, że siano mo przepadać, przynajmniej roz, jak to nazywają, wtedy je bardziej żerne. Czyli bydło lepiej to żere. Pomału by trzeba było też pszenicę robić, te dwójka. Kukurydza pryskać na chwasty. Jeszcze bych musiał owies skrócić. Na poniedziałek już mam wstępnie umówiony traktor, kiedy przyjedzie presować. Dogadaliśmy się tak, że przyjedzie z traktorem co motura i zaraz mi to będzie ładował po presowaniu. Ale te mniejsze kawałki, te większe to ja se sam zwiedza. Na tych mniejszych je graczka. To odpinanie, zaczepianie przyczep. Z tych wszystkich zagródek to wyciąganie. Te otwieranie bram, zamykanie. To jest potem graczka. Tu dwa bale, tam cztery bale. Tu pod górka, tam z górki. O, tu trochę gnoja widać. Musiało być więcej.
To bych musiał mieć nowszy rozrzutnik z pionowymi, z pionowymi wałkami w adapterze. Wtedy to lepiej rozwalo. A ten tandem to czasami jak chyci coś grubszego, to wypieprzy za siebie i nawet potem te szlepowanie, czyli włókowanie nic nie dowo. Ale jakoś se trzeba radzić. Jak nawozy były takie drogie, to też nie, do, nie kupię nawozów, nie? A se jeszcze pomyślcie, że w internecie piszą, że pszenica będzie po pięćset za tona. No patrzcie, na hektar poszło nawozów za dwa tysiące, to już jest cztery tony. Oprysków za i paliwa za tysiąc, to już jest sześć ton. Kombajn to już jest siedem ton. A wiele to wyciągna z hektara. osiem dziewięć to będzie pieroński zysk w tym roku. Ale pewnie w tym roku, co będą ludzie magazynować, to wygrają zaś. Ja niestety muszę sprzedać, nie mam tego kaj trzymać. Najlepsze jest z tymi dopłatami. Naobiecywali dopłat do pszenicy, a zaraz po tym cyna szlak trafił. Z dziewięćset spadło na siedemset pięćdziesiąt. No bo czemuż by miał gospodarz ta dopłata dostać? Ale miastowi i tak będą wiedzieli swoje. Że my dostawamy takie dopłaty, że już robić nie musimy. Czasami to lepsze by było wyłączyć inter-, ten internet i nie czytać tych bredni. Bo jak już tam kiedy co napiszę, to normalnie ciągnąłby dziada przez ten telefon i wypalił mu z liścia, nie? A więc mają do powiedzenia ci, co się w życiu na gospodarce nie byli, nie znają się na tym, a najlepiej to jeszcze siedzieć w doma, kasować pięćset plusy i wszystko, nic nie robić, a innych krytykować przez internet.
Tak jak mi jeden niedawno pisał, że ja jest naiwny, że robię to, co robię. On siedzi doma, pięćset plus kasuje, z opieki społecznej kasa i nie musi robić. A ja jestem frajerem, bo zapierdzielę za pół darmo. Autentycznie tak mi napisał, nie? Pod jeden z filmów. A że się wkurzył i skasował to. Ta maszyna ma jeden wielki minus, nie? Mimo skrętnych kół i trzeba ją dźwigać na każdym nawracaniu. Ale wreszcie się pogoda zrobiła. Słoneczko. Szło, szło w końcu oblec krótkie galotki i laczki. Chociaż to i tak nie ma to, co powinno być. Tak najlepiej by było, jakby tak dopieprzyło z trzydzieści stopni słońce, taki średni wiaterek, to by wtedy schło w oczach. Wtedy by było nawet sens przewracać to dwa razy na dzień. Teraz nawet nie mam czasu montować tych filmów i wciepować ich, więc to będziecie mieli z poślizgiem. Już tam mam chyba z dwa albo trzy filmy nagrane i nie ma czasu na to, żeby to obrabiać. Trzeba byłoby jeszcze nocy przyciągnąć do tej, do roboty, żeby takie, takimi rzeczami się zajmować. O, słyszycie? Zaś skoczyło na swoje miejsce i zaś nie czasło. A teraz dźwigłem do góry, a i już jedzie.
Uwielbiam suszyć siano. No i ostatni przejazd. I fajrant na tym kawałku. Już zostało no siedem działek do przewrócenia. Część w takich ogródkach między płotami. Trzeba se bramy otwierać, zamykać. Takie czary. Ale jak to gadają, darmowemu koniowi w zęby się nie patrzy. Darowanemu, o, tak to było. Tak. Teraz trzeba obrócić tak, żeby te, żeby te widełki były tak. I idzie maszyna składać. A. I się walczy. Dobra, ja potrzebuję dwóch rąk, żeby ta maszyna poskładać, także z wami się już na ten moment żegnam. Obejrzymy coś tam jeszcze może nagrom. Będziemy wiedzieć. Także trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.